Utrata pasji w związkach może być problemem, przed którym stoimy wszyscy, nie zdając sobie z tego sprawy. Jak więc utrzymać ten ogień przy życiu? Dzisiaj porozmawiamy o ukrytych niebezpieczeństwach, które zabijają namiętność w związku, a także opowiemy o tym, jak możesz ponownie rozpalić pożądaną pasję. Jeśli czujesz, że czegoś brakuje w twoim związku, ten film jest dla ciebie. Pierwszy sekretny wróg namiętności. Zabójcy pasji są często niewidzialni, poruszają się cicho i zaczynają osłabiać wasz związek, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. To intensywne podekscytowanie na początku związku może z czasem osłabnąć, ale nie zawsze jest to nieunikniony koniec. Wiele osób uważa, że pasja z czasem w naturalny sposób zanika. Spadek ten jest jednak zazwyczaj skutkiem błędów, które popełniamy nieświadomie. Kim więc jest ten tajny wróg? Mówiąc najprościej, apatia i małe rozłączenia, które rozwijają się bez świadomości. Drobne zaniedbania i obojętność wobec partnera kumulują się z czasem, powodując osłabienie więzi między wami. To powoduje, że z czasem obie strony stają się mniej zaangażowane emocjonalnie, a ostatecznie pasja ustępuje miejsca chłodowi. Jednak w tym momencie nie ma powodu do rozpaczy, bo poznanie tego wroga to pierwszy krok do pokonania go. Teraz wspólnie zastanowimy się, jak możesz uratować swój związek, zaczynając rozumieć, jak pasja powoli umiera. Drugie, monotonia, toksyczne błędne koło. Monotonia jest jednym z najbardziej podstępnych wrogów w twoim związku. Na początku wszystko jest ekscytujące i nowe. Wspólnie spędzony czas jest pełen nowych odkryć. Jednak z biegiem czasu to podekscytowanie może zostać zastąpione rutyną. Zawsze te same zajęcia, te same rozmowy i te same oczekiwania. Monotonia objawia się nie tylko fizycznie, ale także emocjonalnie. Kiedy codziennie używane są te same słowa i te same wyrażenia emocjonalne, te powtarzające się wzorce po pewnym czasie zaczynają męczyć duszę. Nie czujesz już tej ekscytacji. Głównym powodem jest to, że monotonia cię przejmuje. Innowacje w związku są kluczem do podtrzymania emocji i pasji. Jeśli możesz dodać małe niespodzianki i różnice do swojego codziennego życia, zobaczysz, że więź między wami z czasem ponownie się wzmocni. Ponieważ magia związków polega na ciągłym odkrywaniu. Przełamując monotonię, możesz ożywić świeżość pierwszych dni związku. Trzecie ukryte niebezpieczeństwo – nieporozumienie. Komunikacja jest filarem każdego związku. Kiedy jednak komunikacja zaczyna słabnąć, nie zdając sobie z tego sprawy, staje się jednym z największych czynników zabijających pasję. Wiele par nie zdaje sobie sprawy, że z biegiem czasu ich rozmowy stają się powierzchowne. Powierzchowne rozmowy zaczynają toczyć się wyłącznie na codzienne tematy, a głębokie emocje pozostają w tle. Kiedy nie otwieracie się na siebie emocjonalnie, więź między wami słabnie.
Te szczere i szczere rozmowy zastępują proste, pozbawione sensu dialogi. Sposobem na uniknięcie nieporozumień jest otwarte wyrażanie swoich uczuć. Bądź szczery ze swoim partnerem i szczerze dziel się swoimi uczuciami. To przenosi twój związek na głębszy poziom i na nowo rozpala pasję. W miarę wzmacniania się więzi emocjonalnych, w naturalny sposób wzrasta komunikacja w związku, co przyczynia się do odrodzenia pasji. Szczerość i otwartość to najpotężniejsze źródła pasji. Czwarty, dystans fizyczny i emocjonalny. Spadek kontaktu fizycznego i więzi emocjonalnych w związkach z biegiem czasu jest jednym z największych zagrożeń, które powodują zanik namiętności. Ten początkowy, intensywny pociąg fizyczny może z czasem osłabnąć, ale jeśli nie zrozumiesz dlaczego, ryzykujesz utratą jednej z najcenniejszych dynamiki swojego związku. Intymność fizyczna objawia się nie tylko w sensie seksualnym, ale także w małych, ale skutecznych momentach, takich jak przytulanie, dotykanie, nawiązywanie kontaktu wzrokowego. Dystans fizyczny często sygnalizuje emocjonalne rozłączenie. Kiedy więź z partnerem słabnie, zmniejsza się także kontakt fizyczny. Kiedy oddalacie się emocjonalnie od siebie, intymność fizyczna zmniejsza się w tym samym tempie. Ten cykl wciąga twój związek w poważną pustkę. Gdy oddalacie się od siebie, namiętność zastępuje chłód i obojętność. Pamiętaj, że dotyk fizyczny i więzi emocjonalne to kamienie węgielne pasji w związku. Kiedy wzmocnisz te więzi, możesz na nowo rozpalić ogień w swoim związku. Budowanie intymności jest najważniejszą drogą do pełnego miłości i namiętności związku. Piąte, sposoby ożywienia sekretnej pasji. Przywrócenie utraconej pasji w związku może wydawać się niemożliwe, ale w rzeczywistości możliwe jest ponowne rozpalenie tego ognia przy zastosowaniu odpowiedniego podejścia. Pierwszym krokiem jest zrozumienie, czego brakuje w twoim związku i podjęcie działań, aby wypełnić te luki. Ponieważ czasami małe zmiany mogą spowodować duże różnice. Aby na nowo rozpalić swoją pasję, możesz zacząć od zwiększenia intymności fizycznej i emocjonalnej. Spędzanie ze sobą więcej czasu, wykonywanie drobnych romantycznych gestów i zaska partnera tchnie nowe życie w wasz związek. Innowacje zawsze wywołują emocje. Uważajcie więc na wspólne zdobywanie nowych doświadczeń. Wspólne znalezienie nowego hobby lub udział w aktywności, której nigdy nie próbowałeś, może zmienić dynamikę w waszym związku. Intymność seksualna jest również ważną częścią związku i aby ją stymulować, trzeba być na siebie otwartym. Szczera rozmowa o swoich fantazjach, pragnieniach i ograniczeniach pomaga zwiększyć satysfakcję fizyczną i emocjonalną.
Dzielenie się pragnieniami seksualnymi wzmacnia więź i odnawia pasję. Szóste podejście stoickie. Wzmocnij pasję perspektywą filozoficzną. Kiedy odnajdziesz wewnętrzną równowagę, sprawisz, że twoja pasja stanie się bardziej zrównoważona. Ponieważ pasja to nie tylko atrakcja fizyczna, to więź emocjonalna i mentalna. Dzięki filozofii stoickiej możesz pogłębić tę więź i wzmocnić pasję w swoim związku. Każde wyzwanie jest okazją do wzmocnienia relacji, a przyjęcie takiego podejścia zapewni utrzymanie pasji przy życiu. Chcesz dowiedzieć się więcej o sztuce rozmawiania z kobietami? Tajemnicze techniki mrocznej psychologii przeniosą cię na zupełnie nowy poziom. Koniecznie przeczytaj nasz artykuł, aby odkryć imponujące i głębokie sekrety komunikacji. Kliknij teraz i poznaj informacje, które odmienią Twoje życie. Siódma transformacja wewnętrzna – odkrywanie siebie, aby wzmocnić swoją pasję. Po pierwsze, zrozumienie tego, czego indywidualnie pragniesz i co cię uszczęśliwia, bezpośrednio wpływa na pasję w twoim związku. Odkrycie własnych pragnień, granic i potrzeb emocjonalnych pozwala zachować większą otwartość i jasność wobec partnera. Im lepiej siebie znasz, tym głębiej i szczerze możesz połączyć się ze swoim partnerem. To odkrycie we własnym, wewnętrznym świecie wzmocni dynamikę i pasję w waszym związku. Dodatkowo zwiększenie pewności siebie i pogłębienie sensu życia sprawia, że pasja w związku pozostaje żywa. Według filozofii stoicyzmu odnalezienie wewnętrznej równowagi pomaga zachować równowagę w relacji ze światem zewnętrznym. Kiedy odnajdziesz swój wewnętrzny spokój i szczęście, ta pozytywna energia znajdzie odzwierciedlenie w twoim związku. Twoja więź z partnerem staje się silniejsza i bardziej namiętna. Pamiętaj, że pasja nie ogranicza się do atrakcyjności fizycznej. Jest to także wynik harmonii psychicznej i emocjonalnej. Rozdział 8. Utrzymuj swoją tożsamość w związku. Jednym z najważniejszych powodów, dla których namiętność w związku maleje, jest utrata własnej tożsamości. Dostrojenie się do partnera jest oczywiście zdrową częścią związku. Kiedy jednak całkowicie poświęcisz się swojemu związkowi i stracisz swoją indywidualność i przestrzeń osobistą, może to stać się ciężarem zarówno dla ciebie, jak i twojego partnera w związku. Pasja to dynamiczna więź utworzona przez spotkanie dwóch różnych osób. Aby ta więź pozostała silna, obie strony muszą zachować swoją indywidualną tożsamość. Utrata własnej tożsamości może zaburzyć równowagę w związku. Ciągłe nadawanie priorytetu potrzebom partnera i ignorowanie własnych pragnień może z czasem prowadzić do rozczarowania i wypalenia emocjonalnego. Taka sytuacja może otworzyć drzwi do monotonii i apatii w związku. Zachowując własną tożsamość, możesz stworzyć zdrowszą energię w swoim związku.
W tym momencie ważne jest, aby omówić swoje indywidualne cele ze swoim partnerem. Związek, który pozwala obojgu partnerom znaleźć czas na własne marzenia i zainteresowania, jest bardziej zrównoważony i pełen pasji. Aby zachować świeżość energii w swoim związku, możesz stać się całością, zachowując swoją indywidualną tożsamość. Ponieważ prawdziwa pasja pojawia się w równowadze wolności i zaangażowania. Rozdział 9. Znaczenie doceniania i wdzięczności w związkach. Jedną z najczęściej pomijanych rzeczy w związkach jest wyrażanie uznania i wdzięczności partnerowi. Z biegiem czasu możesz zacząć postrzegać to, co robi dla ciebie twój partner, jako coś zwyczajnego. Jednak te małe gesty i wysiłki tak naprawdę tworzą silną więź, która stanowi podstawę waszego związku. Nierozpoznanie tych więzi może z czasem sprawić, że twój partner poczuje się bezwartościowy i wycofa się emocjonalnie. Stoicyzm podkreśla wagę wdzięczności w każdym momencie życia. Docenianie chwil spędzonych z partnerem może nadać nowe znaczenie twojemu związkowi. Docenianie mocnych stron partnera i wyrażanie za nie wdzięczności wzmocni waszą więź emocjonalną. Ponieważ miłość to nie tylko emocje. Jest to także wynik wzajemnego uznania i wysiłku. Pamiętaj, jeśli nie wyrazisz uznania i wdzięczności, może to doprowadzić do zerwania związku przez partnera. Nawet małe podziękowania każdego dnia mogą sprawić, że wasza relacja będzie głębsza i bardziej znacząca. Jeśli chcesz mocniej poczuć miłość swojego partnera do ciebie, nie wahaj się pokazać mu, jak bardzo jest wartościowy. Ponieważ uznanie i wdzięczność podnoszą energię emocjonalną w związku i podtrzymują pasję przy życiu. Odcinek 10. Odpuść przeszłość i pozostań w tej chwili. Jednym z największych wrogów, który zabija pasję w związku, jest utknięcie w przeszłości. Błędy, urazy i żale z przeszłości spadają jak ciemna chmura na twój związek i odwracają uwagę od teraźniejszości. Ta sytuacja może zniszczyć twój związek, osłabiając więź emocjonalną zarówno między tobą, jak i twoim partnerem. Jak więc zostawić przeszłość za sobą i skupić się na pięknie chwili? Stoicyzm uczy, że przeszłości nie można kontrolować i tylko teraźniejszość jest prawdziwa. Zgodnie z tą filozofią pozwolenie przeszłości na kontrolę jest równoznaczne z sabotowaniem własnego szczęścia i związku. Traktuj każdą nową chwilę spędzoną ze swoim partnerem jako szansę. Akceptowanie przeszłych wydarzeń, wyciąganie z nich wniosków i pójście naprzód jest niezbędne dla zdrowia i pasji w waszym związku. Zamiast pozwalać przeszłości trzymać się jako zakładnika, skup się na tworzeniu nowych wspomnień ze swoim partnerem. To nie tylko ożywi twój związek, ale także złagodzi wpływ przeszłości na ciebie. Zamiast ciągle poruszać problemy z przeszłości, spójrz ze swoim partnerem w przyszłość i spraw, by teraźniejszość stała się bardziej znacząca. Bycie obecnym pomaga stworzyć głębsze połączenie w związku.
Bycie prawdziwie obecnym podczas czynności, które wykonujesz ze swoim partnerem, nawiązywanie kontaktu wzrokowego i szczera rozmowa z nim zwiększa energię w waszym związku. Jeśli musisz porozmawiać o błędach z przeszłości, rób to w poszukiwaniu zrozumienia, a nie obwiniania lub osądzania. To wzmocni wasz związek i rozpali na nowo waszą pasję. W efekcie pozbycie się ciężarów przeszłości i cieszenie się chwilą sprawi, że wasz związek stanie się zdrowszy i bardziej namiętny. Puść przeszłość, bo pasja może istnieć tylko w teraźniejszości. Każda chwila spędzona ze swoim partnerem jest okazją do wzmocnienia i wzmocnienia waszego związku. Nauczenie się pozostawania w chwili obecnej jest jednym z największych kroków, jakie możesz podjąć w kierunku pasji w swoim związku. Utrzymanie pasji w związku wymaga pracy, ale w zamian za ten wysiłek zyskujesz znacznie głębsze i bardziej znaczące połączenie. Jeśli czujesz, że twoja pasja słabnie, nie trać ducha. Małymi krokami możesz dokonać wielkich zmian i tchnąć nowe życie w swój związek. Stosując w swoim życiu to, o czym dzisiaj rozmawialiśmy, możesz na nowo rozpalić pasję w swoim związku. Pamiętaj, pasja jest zawsze w tobie ukryta, musisz tylko nauczyć się ją odkrywać.